Ej, czołgi stoją w parku.
No skąd ty wiesz, czy to milicyjny, czy nie milicyjny?
Twój stary jest milicjantem, nie?
A weź się odstosunkuj.
To się cieszę, że w ogóle z tobą gadam.
Co?
Ale to są moi przyjaciele!
Tomek! Ty nie masz przyjaciół.
Wasi starzy pracują na grubie.
Solidarność! Solidarność!
A co oni nie piją? Oni nie piją, każdy pije!
Gówno zostaje z tej waszej solidarności.
Przecież to są dzieci!
A co, ty też?
Co ty wyprawiasz?
Ty też przeciwko mnie? Jak tam nie wrócę, mam być łami strajkiem?
Najgłębsze rany nie goją się nigdy. Dzieci krzywdy, złość mamy w genach. Ta ziemia daje ci ból, bez fikcji. Innej wizji nie znajdziesz, bo nie ma. Dalej, patrz mi w oczy i strzelaj. I tak tylko część pokolenia padnie. Na ustach i pięściach poniosą nas, teraz mamy lepszą pamięć i znamy prawdę. Nieważne, co nam ukradniesz, na co podniesiesz rękę.